Sam pokaz to niewiele ponad trzydzieści minut, łącznie z powtórką głównej animacji, ale jego przygotowanie wymaga nieporównywalnie więcej czasu. Liczne spotkania, na których poruszane zostały ważne kwestie dotyczące pomysłów i ich realizacji, mogą być tego najlepszym dowodem. Prawdę mówiąc, ciężko jest opowiedzieć o wszystkim. W końcu oprócz oficjalnych spotkań na uczelni firma Visual Support umożliwiła studentom dodatkowe konsultacje. Dlatego też ograniczę się do stwierdzenia, iż wszyscy przez cały semestr ciężko pracowali nad sukcesem projektu, działając w obrębie dziedzin, w których czuli się najlepiej. O tej części przygotowań już co nieco wspomniałem w stosownym materiale. Jeżeli jakimś cudem go przegapiłeś, to zapraszam do jego obejrzenia. Tymczasem dzisiejsza dokumentacja poświęcona będzie w całości wydarzeniom, które miały miejsce tuż przed samym pokazem. Czyżynalia jeszcze się oficjalnie nie zaczęły, ale już można było poczuć ich specyficzny, magiczny klimat. Zbliżał się również i nasz deadline, przez niektórych zwany dniem ostatecznym, gdyż do naszego mappingu pozostał jeszcze jeden dzień. Przygotowania do owego wydarzenia trwały niemal od samego rana. Firma Visual Support postawiła wysoką wieżę zbudowaną z solidnych metalowych rur, na których szczycie miał znaleźć się projektor. Dzięki temu drzewa, które normalnie zasłaniały budynek, nie stanowiły aż tak dużej przeszkody. Ponieważ konstrukcja wieży wymagała stabilizacji, należało wypełnić specjalne zbiorniki wodą. Zadanie nie było proste, ale na szczęście z pomocą ruszył Krzysiek, który wykazał się wielkim talentem organizacyjnym i skombinował wodę oraz węże strażackie prosto od strażaków ze swojej miejscowości.
Kamień milowy cywilizacji, wspomagany kołkowo, także robota wręcz.
Cóż, powtarza się powiedzenie, że strażacy to fajni ludzie. Ech, zresztą Krzyśki też. Wiele rzeczy zostało już załatwionych, jednak były też takie, które wymagały jeszcze załatwienia, jak na przykład przywiezienie papieru do naklejenia okien w celu poprawy wyświetlania animacji na budynku, czy też ugadanie pomieszczenia, w którym moglibyśmy spokojnie pozostawić sprzęt. Na szczęście osoby odpowiedzialne za rzeczy organizacyjne poradziły sobie ze wszystkimi zadaniami. Pomimo goniących wszystkich terminu, nie wszystkie animacje zostały jeszcze ukończone, a większość programów wymagało jeszcze drobnych poprawek.
To już mi cholera.
Czemu nie będziesz spał? Czemu to tutaj prześpi się?
No. Nie będę spał, to ja może animacje są spóźnione wszystkie.
To na kocyka przykryj.
A, bo ty dźwięk musisz mu podpinać.
Co jest z tymi animacjami, kurczę?
Bo podobno się liczą.
No.
Gdzie oni to liczą? Mają jakiś dobry sprzęt?
No.
Czy liczą tak jak Mitarko przez dwa tygodnie?
Część na uczelni, część u Visuala.
Co?
Trzeba na cztery osiem sześć, nie? Równolegle.
Oni liczą animację, a my liczymy na animację.
Oni mają tam jakiś taki fajną klaster albo coś, tak?
Mają plaster. Skleili dwa komputery, plaster.
I ile? Dwa nie.
Jeden, dwa, trzy. Tak. To teraz wygląda, jakbyś Rafała nie powiem co robił.
No właśnie, tak się...
Nie przytulajcie się, ej, co to ma?
A ty chodź tu, chodź tu, chodź tu, panie kolego.
Co to ma?
Nie, nie, nie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jak to było z tą butelką?
Siadaj na już. Kamera stoi, nie potrzyma się.
No dobra, to działajmy, działajmy, bo to...
Czemu ona już tak
Nie wiem, o co chodzi.
Dzwonek.
Boczek z różnych tam tych zwierzątek, wiesz.
Tak, z, z boczek z kurczaka.
A czy potrójny, czy potrójny boczek jest...
A jest!
Drobiowy.
Drobiowy boczek.
Czy potrójny boczek to jest jeden składnik? To, to osiem potrójnych boczków.
Późnym popołudniem udało się wnieść projektor na szczyt wieży. Zadanie to było trudne i niebezpieczne, ale Visual Support to profesjonaliści, którzy znajdą rozwiązanie nawet w najtrudniejszej sytuacji. Wraz z nadejściem wieczoru, niczym nocne drapieżniki, na akademiki zaczęli zjeżdżać studenci odpowiedzialni za poszczególne animacje. Wszystkim zależało na tym, aby móc zrobić testy sprawdzające jakość animacji i gier.
Ale to było dobre!
Jak to już w życiu bywa, część z nich wymagała tylko drobnych poprawek. Ale nad niektórymi trzeba było siedzieć przez całą noc i większą część następnego dnia, no ale niestety przedsięwzięcie, na którym miało zjawić się ponad tysiąc pięćset osób, wymagało poświęcenia.
To zabija.
Ty masz fajne przyśpiewki.
Nie, to Krzychu, Krzychu, gdzie jest Krzychu?
Tu jest Krzychu. Tu jest Krzychu.
Nie ten Krzychu, Mikulski. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Gdzie on jest? Ej, Krzychu!
Czekaj, bo ktoś mnie woła.
Krzychu!
Kto mnie woła?
Kto? No nie widzisz mnie?
Kto mnie wołał?
Nie, no dobrze, ale, ale był budynek, że tam był budynek osobno, a rury były osobno.
Od głównego pokazu dzieliły już nas tylko godziny, jednakże do zakończenia prac pozostała jeszcze długa droga. Nie wynikało to z naszej opieszałości, po prostu niektóre rzeczy nie mogły zostać załatwione wcześniej, jak na przykład oklejenie okien białym papierem.
Dobrze, tylko powiedz mi, jak to jest okno? Tam jest taki malutki?
Było to zadanie wprost proporcjonalne do liczby okien znajdujących się na głównej ścianie akademika, ale dzięki sprawnej organizacji i współpracy z lokatorami udało nam się ten problem rozwiązać. Oczywiście były też pojedyncze czarne owce, ale na szczęście był to tylko niewielki procent. W wynajętym przez nas pomieszczeniu ciężko było znaleźć chwilę na odpoczynek, tyle bowiem się działo. A to ludzie schodzili po papier, to inni wypożyczali taśmy, a jeszcze inni cięli makulaturę i nagrywali to, co tylko mogłoby się nadać do dokumentacji.
Był też pan fotograf oraz oficjalny montażysta, który walczył dzielnie do ostatniej klatki animacji, aby całość ukończyć na czas. Projekty tego typu już tak mają, że na montażyście spoczywa końcowe powodzenie projektu. I to nawet nie chodzi o to, że sam montaż jest jakiś strasznie trudny, ale o to, aby odebrać od wszystkich skończone animacje i zdążyć je sensownie połączyć na czas. Ale na szczęście Kamilowi się ta sztuka bardzo dobrze udała.